Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pomyślałam sobie, że robiąc sobie ponczo, widzicie, wzorem takim ryż, już mam jedno ponczo na moim kanale, to jest oczywiście to, które mam na sobie. Wam powiem, że noszę non-stop jesień, wiosna, zimę, lato, bo jest tak wygodne, ciepłe, zwłaszcza teraz, kiedy mamy tak zimno, zanim nam się nagrzeje w mieszkaniu czy w domu, to możemy sobie zawsze coś na siebie tak narzucić, czy jak wychodzimy gdzieś. Takie ponczo mam już, nawet dwa na moim kanale, takie chustki mam również ciepłe na moim kanale. I Wam powiem tak, weszłam na kanał, mój kanał, żeby zobaczyć, na ile oczek robiłam. Ja również wchodzę po to, żeby zobaczyć, ile oczek, żeby później nie robić tych próbek. Też muszę zrobić tutaj na 75 cm i wysokość taka sama będzie. To będzie kwadrat. Jedna strona, a potem będę musiała robić jeszcze jedną część, zszyję i zrobię z tego ponczo. Widzicie? To jest to moje ponczo. Z dwóch części się składa. I ja później to ponczo zszywam, ale muszę zrobić jakby dwie części. I tutaj to jest z pojedynczej wełny, ale ja to robiłam chyba pół roku. I dlatego, żeby przyspieszyć tą robótkę, pomyślałam sobie, że zrobię z podwójnej wełny. I tutaj mam 130 oczek, a tutaj teraz robię, mam 94, bo pomyślałam sobie, że z podwójnej wełny grubsze druty i wtedy mniej oczek. A więc robótka nam szybciutko przybywa. Teraz robię już drugi wieczór, można powiedzieć, i już mam około 20 centymetrów. A więc powiem Wam tak, jeżeli macie cieniutką wełnę, to złączcie ją i wtedy da Wam trochę grubszą wełnę. Wtedy grubsze druty i będzie Wam robótka szybciej przybywała, bo tak jak z takiej cieniutkiej bardzo, to wtedy taki sweterek, cokolwiek nie robicie, będzie Wam pomalutku przybywało i po prostu możecie się zniechęcić. Ale jeżeli ktoś lubi, ktoś chce, nie ma problemu. 200 gram, 700 metrów i na druty między 3 a 4, 60% szurwole, czyli owcza wełna i poliakryl. Od tej firmy Lana Grossa. I teraz muszę nabrać 94 oczka. Tyle samo, co w tej pierwszej części.
I dla tych z Państwa, którzy jeszcze nie robili, proszę zobaczyć, na te 90 czy 100 oczek trzeba nabrać dosyć dużo nitki, przełożyć jakby na tą drugą stronę, nieraz i 2 i 3 metry, zależy ile mamy oczek. Widzicie, tu jest ta nitka nawinięta. Ja myślę, że starczy. Przez dwa palce tutaj trzymam sobie, mam druty szóstki i zaczynam nabierać te moje dowolne oczka. W moim przypadku 94. Z góry dwoma drutami, z góry pod nitkę, gdzie kciuk, za nitkę, gdzie wskazujący palec i jakby tą samą drogą wracam. Mam dwa oczka zawsze za pierwszym razem. Teraz już tylko i wyłącznie pojedyncze oczka. Już mam 3. Raz, dwa, zahaczam, przeciągam i ściągam. I już mam 4. Raz, dwa, 3 i 5. I tak robię te moje dowolne oczka. Jeden drut ściągam. I teraz robię cały rząd, tylko i wyłącznie prawe oczka. Pierwsze oczko ściągam, nie przerabiam. Wbijam się w oczko, za nitkę, przeciągam i ściągam. W oczko, za nitkę, ściągam. Można tutaj brać z tej strony z dołu za oczko, za nitkę i ściągać. A można również tak, jak sobie życzycie. Ale jeżeli zaczniecie już tak robić, to już musicie cały czas tak robić. A jak zaczniecie z tej strony, to już tak robić. Po przerobieniu można zawsze sobie sprawdzić, czy ma się tyle samo oczek, ponieważ nieraz dwa oczka, a może Wam dać dużo inną szerokość, nie? Ostatnie oczko przerobiłam. Zawsze ostatnie przerabiam, za to pierwsze ściągam. I teraz zaczynam ten mój wzór prawo, lewo. Tu mamy wszystkie lewe oczka.
Jakby lewe oczka są zrobione jakby. I teraz zaczynam ten mój wzór prawo, lewo. Wbijam się w oczko, za nitkę przeciągam. Lewe przekładam, jakby kładę na to oczko, wbijam się w nitkę, nitka z tej strony druta, przeciągam i ściągam. Prawe wbijam się w oczko, przeciągam, ściągam. Lewe przekładam w oczko, przeciągam nitkę, ściągam. Tak robię ten cały rząd do końca, a po drugiej stronie tylko powtarzam, gdzie prawe, prawe, a gdzie lewe, lewe. Po drugiej stronie robię tak samo, że pierwsze oczko przekładam, ściągam i tutaj mam prawe oczko. Prawe oczko to robię prawe, lewe to robię lewe. I tak powtarzam cały rząd do końca. Zawsze po takim pełnym przerobieniu tam i z powrotem zmieniam. I to jest ten cały wzór ryżem. Ekstra podam Wam ten link, jak robić ten wzorek. Lewe oczko i ostatnie przerabiam zawsze jako prawe, zawsze w każdej robótce. Przekładam na drugą stronę. Musi być nitka zawsze naprężona, nawinięta. Teraz dopiero to pierwsze oczko przekładam. Wtedy Wam się tutaj taki fajny brzeg robi, jak warkocz, do zszywania na okrążkę idealne. Dopiero się wbijam w to oczko i ściągam. I proszę zobaczyć, tak to już wygląda po przerobieniu tego wzoru prawo, lewo, prawo, lewo. I teraz robimy tak. Tu było oczko prawe, przekładam nitkę i teraz przekładam nitkę i teraz wbijam się z tej strony jakby oczka, wbijam się w oczko, przeciągam i ściągam. Tu było, tutaj jest lewe. Wbijam się w to lewe, w lewe jest prościej, za nitkę i przeciągam. Mam prawe, przekładam, wbijam się z tej strony w to oczko, za nitkę i przeciągam. Mam lewe, wbijam się w oczko, przeciągam i ściągam. I to jest tak zwany wzór ryżem. Podam Wam po prostu, na moim kanale jest już ten wzór. Podam Wam link do tego wzoru. Wzór prosty. Ja się zdecydowałam na niego, bo Miałam już taką chustkę, której się już pozbyłam, oczywiście dwóch chustek, które robiłam. <laughs> Nie mam żadnej. I pomyślałam sobie, że zamiast chustki zrobię sobie takie ponczo. Możliwe, że będzie wygodniejsze. Kiedyś może jeszcze zrobię sobie chustkę też. To będzie fajne ponczo. Możemy po zszyciu również tutaj takie frędzelki dać króciutkie. Też będzie fajnie wyglądało. Możemy bez. Zobaczymy, co ja z tego zrobię jeszcze. Możliwe, że wstawię Wam na kanał, bo chciałam w całości. Możliwe, że wstawię Wam na kanał w dwóch częściach, bo już troszeczkę wytłumaczyłam, pokazałam Wam i możliwe, że ktoś zacznie już robić. Idzie wiosna, lato, na jesień, na zimę. To jest jakby na 4 pory roku. Dziękuję, dziękuję, że mnie oglądacie, dziękuję za łapki, za suby i do widzenia.